Gdzie mam się patrzeć, na ciebie czy w ten? Gdzie? Dziękuję, nie narzekam. Wszystko jest, że tak powiem, zbudowane odpowiednio. Początek był ciężki, ale im dalej w las, tym organizm się przy, przyzwyczaił do tej ciężkiej pracy, także teraz jest ok. Myślę, że na cały okres przygotowawczy był na, na duży plus. Było wiele nowych rzeczy względem poprzednich sezonów, okresów przygotowawczych. Jedyny minus to to, że nie, nie do końca byliśmy, nie zawsze byliśmy w pełnym składzie, nie zawsze te treningi mogliśmy zrobić tak, jak chcieliśmy. No to był jeden minus, ale zawsze w miejsce treningu, który miał, miał być dla szesnastu zawodników, zawsze tam trenerzy coś odpowiedniego wymyślali dla dziesięciu czy dwunastu, ile mieli do dyspozycji, tyle, tyle zapierdzielało. A także no, ogólnie na plus. Myślę, że tak, ale to w meczach kontrolnych nie chodzi o to, żeby wygrywać, chociaż fajnie też budować e, e, takie morale w zespole, że wiadomo, uczyć się zwycięstw e, niż przyjmować porażki. E, można było w, w kilka spotkań jeszcze wygrać, ale, ale myślę, że tutaj chodziło bardziej o, o przećwiczenie pewnych e, schematów w ataku, e, o zgranie zespołu, bo doszło kilku nowych zawodników e, do drużyny, więc no to, to głównie o to chodziło, także to, to jest wszystko e, zrobione. Są w porządku. <laughs> Wkupili się odpowiednio w nasze łaski, także jest okej, dogadujemy się, nie są jakieś, nie wiem, e, nieznane osoby dla nas. Wcześniej gdzieś się spotykaliśmy, czy to na jakichś kadrach, czy, czy tak jak z Kamilem z klubu znamy się z naszego macierzystego, z Końskich. E, także okej. Na pewno wniosą dużo, e, dużo, dużo dobrego w nasz zespół. Nie, to jest, to jest jednak ostra rywalizacja. Życzymy sobie jak najgorzej. <laughs> Oczywiście żartuję. No, mamy się uzupełniać, to jest najważniejsze, tak? Każdy z nas inaczej, że tak powiem, inny styl preferuje, inaczej się zachowuje w bramce i to jest, to jest na duży plus. E, musimy się no, dogadywać, nie, nie, nie jesteśmy jakimiś tam wrogami, żeby się, żeby się ze sobą wspierać. Rywalizacja jest, no bo musi być, to też jest zdrowa rywalizacja, e, ale no najważniejsze jest dobro zespołu, więc gdzieś tam na końcu uzupełnianie się i, i pomaganie zespołowi.
Myślę, że tak jak w zeszłym sezonie, silna, mocna defensywa. Dołączymy do tego kontrataki, nad, który, nad którymi pracujemy. No i życzyłbym sobie, żeby spokój jeszcze, żebyśmy nie grali na hura, jakichś chaotycznych akcji, ale więcej spokoju i to, żeby było naszą siłą. Myślę, że jeszcze właśnie o tych kontrach, o których mówiłem, życzyłbym sobie, żeby to była nasza broń, to musimy jeszcze doprecyzować. Jakieś takie niuanse, szczegóły w, w, w grze, w ataku pozycyjnym, żeby te zagrywki już dopracować do perfekcji, już każdy je poznał i wiemy, co mamy grać, ale jeszcze, jeszcze odrobinę, żeby, żeby się z nimi tak e, o, już nie oswoić, tylko tak na, na dobre zgrać. Trzeba sobie zawsze stawiać wysoko cele, żeby, żeby do nich dążyć, więc jak powiem, że o Mistrzostwo Polski, to, to większość mnie wyśmieje, ale takie cele trzeba sobie stawiać. Jeżeli jest szansa zdobycia pierwszego miejsca, to trzeba sobie stawiać za cel pierwsze miejsce. A realnie patrząc, yy, chciałbym być w pierwszej czwórce. A co sezon pokaże, co, co liga zweryfikuje, to już druga sprawa. Na pewno nie niżej niż w poprzednim sezonie, bo siódme miejsce to jest y, najwyższe, jakie dotychczas miałem w Chrobrym, a chciałbym jednak walczyć o coś, o coś wyższego.